Dzień dobry, witam bardzo serdecznie osoby spod znaku Barana i zapraszam Was na czytanie na luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Moi drodzy, zanim rozłożę karty, króciutka informacja, czytanie ogólne, czyli wiecie o tym, że ono no, nie musi z każdym zarezonować. Jeżeli czujesz, że nie rezonuje z Tobą, a gdzieś tam, no powiedzmy sobie, chciałbyś, chciałabyś wysłuchać, co mam do powiedzenia, bo być może no, lubisz czasami posłuchać mnie, no to proszę sprawdź swój ascendent, Wenus, Słońce, Księżyc. Tam na pewno pokaże się inny znak zodiaku, który zapewne będzie z Tobą bardziej rezonował. Sprawdźcie również proszę, czy subskrybujecie mój kanał, ponieważ bardzo dużo ludzi ogląda mnie bez subskrypcji. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli no tego suba, jak to się mówi, mi dacie, wciśniecie dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco z moimi filmami, dacie mi łapkę do góry, no i napiszecie komentarz, może być kwiatek, motylek, serduszko, kropeczka, czy jakieś miłe słowo ku pokrzepieniu mojego serca lub krytyka, która będzie, pamiętajcie, konstruktywna. Dobrze, no to patrzymy. Osoby spod znaku Barana, jaki ten luty dla Was się zapowiada. Pamiętajcie, że tarot to tylko porady, podpowiedzi, wskazówki, to nie jest wyrocznia, a Wy jesteście kreatorami swojego życia i macie wpływ na to, co się tu będzie mogło wydarzyć, a co nie. Ok. Ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dołożymy sobie tu jeszcze, bardzo ładnie. Stabilnie. Luty zapowiada się jako taki miesiąc, w którym coś się będzie zmieniać. Na początku może być... Dobrze, poczekajcie, bo mi tutaj dziecko przeszkodziło. Co ja mówiłam? Tu na początku coś może się zacząć zmieniać u Was, jakieś idą do Was zmiany, ale potem będzie już tak stabilnie, fajnie. Jakieś pozytywne wiadomości przychodzą, które mogą u niektórych z Was odmienić jakąś sytuację w życiu, odmienić mm, patrzenie na jakąś sytuację. Wartościowe rozmowy. Niektórzy z Was mogą otrzymać jakieś zaproszenie na jakąś okoliczność, uroczystość. Tutaj też mogą być wartościowe rozmowy z jakąś osobą, która może być dla Ciebie autorytetem. No takie coś mi się tu pokazuje. Do niektórych z Was może przyjść też partner docelowy. Jeżeli tego potrzebujesz, jesteś osobą na to otwartą, to może przyjść właśnie w lutym jakiś partner docelowy. Jakieś tutaj też małe, drobne wygrane mi się pokazują, ale zaraz będziemy dopowiadać dalej.
Jakaś współpraca z kimś, która nie rokowała na przyszłość, która była trudna i ciężka, karty pokazują, może się kończyć. U niektórych z Was też yy, jakaś relacja. Myślę, że te osoby, które od dłuższego czasu są w procesie rozwodu, rozstania, myślę, że ten luty może Wam przynieść już dobre wiadomości w tym temacie. Czyli tutaj może być taka sytuacja, że może dojść do jakiegoś rozwodu, czy jakiejś takiej konkretnej właśnie sytuacji, w której się dogadacie i Ty będziesz już wiedział, wiedziała, na czym stoisz. Karty mi też pokazują, że tutaj brakuje Wam trochę uziemienia, jakaś taka blokada jest energetyczna, ale mam też wrażenie, że niektórzy z Was chcieliby albo iść do pracy, albo coś na finansach zmienić. I tutaj tak będziecie dużo na ten temat myśleć. Ale co tutaj się dalej rysuje? Co tutaj się rysuje dalej? Duże zmiany. Zobaczcie, bardzo duże zmiany. Mam wrażenie, że może też ktoś odezwać się, kto się dawno nie odzywał do Ciebie. Taki nagle kontakt możesz mieć z kimś, dawno niesłyszanym, niewidzianym. Karty też proszą, żebyś we wszystkim, drogi baranie, kierował się swoją intuicją, swoim doświadczeniem życiowym, bez względu na to, ile masz lat, ale też cierpliwością. No i tutaj faktycznie coś w energii finansowej rusza naprzód i się zmienia. A Ty, mam wrażenie, bardzo mocno chcesz tych zmian i będziesz robić wszystko, żeby w lutym ta energia w Twoim życiu ruszała naprzód. Niektórzy z Was mogą planować jakiś wyjazd albo przeprowadzkę, wyprowadzkę. Inni natomiast mogą mocno otwierać się na jakieś uczucie, na relacje. Dużo bardzo wiadomości idzie, dużo bardzo plotek idzie. Do niektórych z Was może przyjść jedna z trudniejszych wieści o czyjejś chorobie bądź no, o, o tym, że no, gdzieś tam z kimś już jakaś relacja, znajomość no, zakończy się. Karty też pokazują, że będziecie sobie coś z kimś wyjaśniać. Uważajcie, żebyście też nie wchodzili w rolę ratownika, bo tutaj też taka sytuacja się pokazuje, że może ktoś przychodzić do Ciebie albo się z Tobą kontaktować i wylewać Tobie tak mocno, otworzyć się na rozmowę z Tobą i opowiadać o wszystkich boleściach swojego życia, ale Ty wiesz, że to już nie jest pierwszy raz i Ty wiesz, że ta osoba ciągle narzeka i nic z tym nie robi. Uważaj, bo tu się jakaś rola ratownika pokazuje, a to nie jest dobre. Tu trzeba wyznaczyć granicę komuś, bo Ty, drogi baranku, no możesz swoją energię tracić na kogoś, no niepotrzebnie, niepotrzebnie, bo to za długo może trwać. Tak, ktoś może nagle mm, otwierać się przed Tobą, mówić o swoich tajemnicach. Zachowuj oczywiście je dla siebie, nie powtarzaj innym, bo ktoś to będzie robił w zaufaniu, ale pokieruj tą osobą tak, żeby ta osoba poszła do specjalisty.
Tak? No, u niektórych z Was może być też taka sytuacja po jakimś dłuższym leczeniu, dłuższym takim wyczekiwaniu, możecie dowiedzieć się, że jesteście w ciąży. Albo że w ogóle u kogoś w rodzinie ta rodzina się powiększy, tak? Dobra intuicja idzie, ale będą też konflikty z jakimś mężczyzną. Z jakimś mężczyzną. Karty mi też pokazują, czegoś możesz nie widzieć, nie słyszeć, ktoś ci może o czymś mówić, ty nie do końca będziesz to do siebie brać, ktoś ci może coś wskazywać, podpowiadać, że na przykład coś źle robi, że na przykład brniesz w coś, w co nie powinnaś, nie powinieneś, nie będziesz tego chcieć słuchać. A szkoda, bo to będą dobre porady. Zadbaj proszę o swój sen, o higienę rytmu snu i w ogóle higienę rytmu życia, bo tutaj ona jest w jakimś takim dyskomforcie, w zaburzeniu. Może być za dużo czegoś, co po prostu będzie ograniczać Ciebie, będzie zabierać Ci energię. Może tu być za dużo internetu, telefonu, tego światła niebieskiego, telewizora, a za mało na przykład relaksu, spaceru. No, pomyśl, pomyśl o tym. Faktycznie, tu jakiś wampir energetyczny idzie, który opowiada o tym, że jest zdradzany, wykorzystywany. A to jest wampir energetyczny, bo to jest osoba, która przyzwala na to, która weszła w rolę ofiary, jest jej tak dobrze. Także uważaj na to. Jakaś podróż może niektórych z Was czekać. Faktycznie, jeżeli jesteś osobą, która zdaje na prawo jazdy, zdasz. Będzie wszystko ok, nie bój się. Obawiasz się czegoś, ale nie bój się. Będzie dobrze. Bardzo dobra intuicja. I jakiś ruch finansowy idzie naprzód. Do niektórych z Was może przyjść praca. Naprawdę. Jeżeli Ty tak mocno w tą energię pracy idziesz, uderzasz, chcesz tej pracy, no to tutaj karty pokazują, podpisujecie umowę i pracujecie. I to jest piękne i to jest cudowne. I jakaś uroczystość, okoliczność, zabawa czeka Ciebie właśnie w lutym. No dobrze, no to zobaczymy sobie, co tutaj jeszcze. Co być przekazane dla Ciebie. No czas na wyznaczenie granicy komuś i sobie i na bycie odważnym w tym wszystkim. No idzie tutaj miłość, idzie miłość własna też, idzie, wow, pięknie, idzie miłość własna, idzie miłość z zewnątrz, yy, ogromne wsparcie od sił wyższych, anielskie i zobaczcie tutaj, widzicie, jakaś uroczystość, celebracja, no fajnie się pokazuje i wszechświat Ciebie w tym wszystkim bardzo mocno wspiera. Masz ogromną protekcję od sił wyższych. Czy będziesz to wykorzystywać? To już od Ciebie zależy.
Co jeszcze na luty dla osób spod znaku barana? Mentalność ofiary, uważaj na to, bo ktoś może Ciebie osaczać, albo Ty możesz też takiej energii być. Jakaś tu rana jest emocjonalna. Uważaj też na kogoś, na kogoś, naprawdę na kogoś, bo ktoś może mocno Ciebie energetycznie osaczać, ale Ty się odradzasz, Ty się odradzasz. Wielu z Was um, odkryje, poczuje, y, jaką lekcję doświadczacie w życiu i mocno się odradzacie. I tutaj coś rusza w energii miłości, zakochania. Tutaj coś naprawdę się zmienia. I zobaczcie, jeżeli będziecie osobami cierpliwymi, ale w tym wszystkim, w to wszystko wdrożycie taką kreatywność, przejmiecie inicjatywę, tą pałeczkę w swoim życiu, nie będziecie w takiej energii bierności, no to tutaj zapowiadają się jakieś zmiany. Wy jesteście w jakimś cyklu zmian i Wy to możecie przyspieszyć, żeby było szybciej i łatwiej. Poprzez jakieś takie swoje działania, swoje nastawienie, tak? Ok. I co tutaj jeszcze chce być przekazane? Kocham moje życie, a ono kocha mnie. O, powtarzaj to sobie. O to właśnie chodzi. Co tutaj jeszcze dla Twojej duszyczki płynie? Do Twojej duszyczki płynie. Prowadzi mnie wewnętrzna mądrość. Ufam mojej intuicji. Jestem silna. O to właśnie chodzi. Masz być silna i odważna w lutym. Odważny w lutym. Wykonuję pracę, która dobrze służy ludziom, jest zgodna z moją pasją i życiowym powołaniem. Finansowa obfitość płynie do mnie wszelkimi drogami, myślę pozytywnie. To jest afirmacja dla Ciebie. Powtarzaj ją sobie każdego dnia. I pamiętaj, że Ty do życia masz przyciągać to, co najlepsze. Poprzez swoje myśli. Wszystkiego pięknego. Pa, pa.